Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony vafail. Gram sobie znowu w Minecrafta. No. To zaraz wam pokażę, jakie zmiany zaszły. W ostatnim filmiku mówiłem wam, że przyjdą zmiany, więc wyłożyłem wszystko, cały nasz, no cały nasz dom w deskach. Tutaj w takich deskach. Tutaj też w takich deskach. Tutaj są ciemniejsze i u mnie też są ciemniejsze. Bo nie miałem już ciemnych, dlatego oni mają jasne. No i tutaj jest. Zaraz zobaczycie, co tutaj jest. Tam mamy kopalnię. Dobra. Tutaj mamy kopalnię. Jeszcze nie wiem, w którym miejscu będziemy kopać. Tutaj jest. Uh! Tutaj mamy skrzynkę. Niepotrzebnie to wykopałem. Dobra. Pełna moc i idziemy tam. Zaraz wam coś pokażę. Tutaj kopałem, tam jest straszny taki kawał, ale tam jest koniec mapy, więc właśnie. Eee, tam poszedłem, ale tam też jest koniec mapy, więc nam zostaje tylko w tą kopać. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. W tą kopać lub w tą kopać. Więc tak. Jeszcze nie wiem, w którą stronę będziemy kopać, ale prawdopodobnie tutaj zacząłem już. Każdy będzie nas miał po dwa. Jedna, druga, trzecia osoba. Nas jest trójka. Lub, yy, czekajcie. Lub tą stronę kopać. To jest nie moje. Chwila. Au.
To jest nie nasze. A to je wykopiemy. <laughs> Kurde, creeper. Nie. O, dobra. Idziemy sobie tutaj. Skrzynka tutaj jest. Dobra, to sobie weźmiemy. Przyda się. Fajne to jest. Wezmę sobie. No nie, no nie gadaj. Rozwaliłbym to tylko. Zabijemy to, bo mnie to już denerwuje. O kurde, dużo tego tu jest. Dobra, teleportujemy się do nas na chatę. Idziemy się wypakować. Musimy się tam zamurować. Dobra, shift i jedziemy. Przyda nam się to kiedyś do czegoś. No i dobra, lecimy dalej z kopaniem. Lecimy dalej. <clears throat> Kopiemy tutaj. Zaraz zrobimy, zaraz koniec będzie. Bo muszę sobie ściągnąć program ten, co ponad dziesięć minut będę mógł nagrywać. Wtedy będą odcinki nawet po dwadzieścia minut.
Hmm. Dobra, weźmiemy ten, będzie szybko. O, o. Hmm. Musimy tutaj, dalej już nie będziemy mogli się kopać. Mhm. Gdyby ktoś chciał na przykład ze mną pograć, niech napisze w komentarzu, to sobie zagramy razem. No. Byśmy to nagrali. Może kogoś ktoś chce na, ktoś nagrywa, ja bym, a chce być troszeczkę też wybity, tak jak ja. Nie jestem aż tak za, no, nie jestem wybitym przecież tym youtuberem, no ale mam troszeczkę tych subów, więc yy, ktoś, na przykład jak ktoś by chciał nagrywać, a no, ma, ma zero, no, no, ma słabo tych subów, to mogę go zareklamować. Ciekawe ile mam F P S. trzydzieści. F pięć. No, to będziemy F pięć. Będziemy kończyć ten odcinek, bo już jest u mnie na zegarze, tam jest dziewięć minut. Ciekawe ile tam jest nagrywania, ale na pewno już długo, więc to było tyle w tym odcinku. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć!